Siema widzowie, ja jestem Jaroszz i w tym odcinku wam pokażę taką fajną mapę. Yy, I do niej dam wam kod w opisie. Ale no, ja już w tą mapę grałem. Mapa jest bardzo super. Yy, no, ja już nie przedłużam, yy, przejdźmy do filmu. A więc tak, no to jak tutaj klasycznie mamy coś takiego, nie? Tak klasycznie jakieś party value, coś ten teraz, Team Blue, Team Red, Team Blue, tak. Ale patrzcie, nie? Tutaj sobie stoicie, nie? Tutaj. To idziecie tutaj i macie coś takiego jak party room. Wchodzicie tutaj i patrzcie, co się teraz dzieje, nie?
Having fun? Hit that like button and favor for support.
Take D L-kę tutaj macie. Ale jeżeli nie możecie, bo musicie tyle odczekać, przepraszam, to klikacie E. I teraz klikacie sobie emotkę i macie take D L-kę. Więc mega ciekawa sprawa. I na przykład chcecie sobie, nie wiem, o, nią. Nią na przykład sobie chcecie, nie? Oj. No to klikacie, idziecie sobie w nią i macie y, właśnie nią. I nie wiem.
Having fun? Hit that like button and favor.
No, tak jak już mówiłem, każde emotki macie. Y, Dravis, kolejny Dravis. Mm, bogi, macie tutaj o, takie coś. O, macie Orange Juice'a. Greedy nawet macie. Wiem, że Greedy nie jest aż tak O G, ale macie po prostu tak. O, zobaczcie. Mm. Tutaj macie taki... To jest taki śmiech. Nie wiem, jak to się nazywa. O, widzicie? Tutaj to już trzeba zabijać. Nie? Tutaj na przykład macie Chun-Li. Mapka mega spoko, nie? I chciałbym sobie na przykład teraz nar tego narciarza, nie? Wchodzę sobie w niego. Oj, już nie <laughs> zadziałało. Ale jeszcze raz sobie w niego wejdę.
Having fun? Hit that like button and favor for support.
Nie ruszam się. O, jestem. Widzicie? Więc y, mapka mega spoko.
Having fun? Hit that like button and favor for support.
Tak jak już mówiłem, bałwana sobie chcecie, wchodzicie w bałwana i macie bałwana.
Having fun? Hit that like button and favor for support.
Mega ciekawa sprawa. W, w ogóle pewnie się zapytacie, jak to odkryłem. W sensie, że skąd wziąłem pomysł na przykład na film, albo jak wejść na tą mapę. No to tak. Pewnego razu... O, co się stało? Mhm. Okej.
Having fun?
Pewnego razu grałem sobie z kolegą w Fortnite i graliśmy sobie na Creative dwa zero.
Hit that like button and favor.
No i znaleźliśmy tam jakąś ciekawą mapkę.
I no i odpaliliśmy nią. Nie? Odpaliliśmy nią. Oj, ale mam laga. Dobra. Odpaliliśmy nią. Yy, no i sobie zagraliśmy po prostu. Yy, fajnie, jakby no, weszliśmy do gierki. I nagle, co nie? Wchodzimy sobie, nie? Patrzymy, tutaj jest jakiś party room, nie? Oj. I no wchodzimy sobie po prostu. I no. No i tak to się stało, nie? I to było jakoś parę dni temu, ale dzisiaj y, postanowiłem, że zrobię o tym film, bo wcześniej nie miałem czasu, bo też jest szkoła, a dzisiaj jest wtorek. Znaczy, mogłem to zrobić w weekend, nie? Mogłem to zrobić w weekend, ale mi się nie chciało, niestety, przepraszam. Yy, nie chciało mi się, ale teraz zrobiłem we wtorek. A w weekend nie mogłem, bo miałem, yy, musiałem gdzieś jechać jakieś do babci, nie? Jakoś na obiad. Gdzieś do Korony czy coś ten teraz. No i tak to się skończyło. No więc tak jak już mówiłem, macie tam sobie do wyboru, do koloru, tam macie każdy skin, no w sensie każdy skin. Macie tam dużo skinów, ale no nie wszystkie skiny. Yy, no. Każ-, prawie że każde O G skiny, na przykład, no nie wiem, no tak jak ten narciarz mówiłem, już ten bałwan, który teraz mam ubrany, to one, nie? I no, ale też na przykład Dravisa nie ma, Regeneradera. Ale to chyba już rozumiecie, bo to są takie rzadkie skiny, że no ciężko, żeby każdy je miał. W sensie ciężko, żeby je dodać na mapę na Creative dwa zero. Yy, no więc co? Ja już będę właśnie kończył. Yy, I zapraszam was na mojego TikToka Jaroszz piąty. Oj. I no w sumie to tyle z, z powiedzenia wszystkiego, co miałem. I jeżeli chcecie więcej takich materiałów, jak na przykład pokazuję wam, nie wiem, No nie wiem, po prostu. Nie mam pomysłu. Pokazuję wam jakieś fajne też mapki, gdzie może być nawet Kill of Leviathan. Coś tam teraz, nie? Dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Ale mam też pomysł na jeden film. Robimy yy, mój, jakby robimy, zrobimy sobie A S M R. Yy, A S M R sobie zrobimy, nie? Klawiatury Apex trzy i myszki SteelSeries Rival pięć, yy, bo to jest mój sprzęt, na którym właśnie teraz gram. Yy, kurde. I no, więc mam nadzieję, że wam spodobał się film. No. Ode mnie to chyba tyle. Zostawcie łapkę w górę i suba. No, to tyle. Pa, pa.